Masz samochód z dostępem bezkluczykowym? Zabezpiecz auto.pl. Skutecznie zabezpiecz swój samochód przed kradzieżą.
Nowy Mercedes klasy E, hybryda w dieslu, hybryda plug-in. W samochodzie tym zainstalowaliśmy zabezpieczenie CanLock, które skutecznie chroni przed kradzieżą. W przypadku tego modelu auto odpala, ale nie da się nim odjechać. Już pokazuję, jak to działa. Noga na hamulec, odpalamy. Auto odpaliło, próbujemy więc wrzucić bieg. Jak widać, auto biegu nie wrzuca, po chwili zaczyna nam trąbić. Po wprowadzeniu kodu odblokowującego przestaje wydawać sygnały dźwiękowe i świetlne. Można wtedy już swobodnie wrzucić bieg i jechać. Oczywiście nie musimy każdorazowo wprowadzać kodu za pomocą przycisków dostępnych w aucie. Możemy mieć przy sobie brelok bezprzewodowy albo telefon z aplikacją mobilną, a wtedy po prostu wsiadamy i jedziemy. CanLock zabezpiecz auto, skuteczne zabezpieczenie antykradzieżowe. Zapraszamy.
Zabezpiecz auto.pl. Skutecznie zabezpiecz swój samochód przed kradzieżą.